W imieniu województwa lubuskiego wręczam panu proporzec rozpoznawczy dowódcy piątego Lubuskiego Pułku Artylerii.
piętnastego sierpnia w Sulechowie odbyły się uroczyste obchody Święta Wojska Polskiego, podczas których piąty Lubuski Pułk Artylerii w Sulechowie otrzymał proporce rozpoznawcze przekazane przez marszałek województwa lubuskiego Elżbietę Polak.
W osobach
Uroczystość rozpoczęła msza święta.
posła na Sejm.
Następnie wojsko przemaszerowało na plac ratuszowy. Głównym punktem tegorocznych obchodów Święta Wojska Polskiego było przekazanie proporców rozpoznawczych ufundowanych przez Zarząd Województwa Lubuskiego w dowód uznania dotychczasowych osiągnięć i dalszego propagowania ziemi lubuskiej w regionie, kraju i na świecie. O niezwykłym znaczeniu przekazanych proporców mówiła marszałek Elżbieta Polak.
Piąty Lubuski Pułk Artylerii otrzymał właśnie dzisiaj, przed chwilą, proporce rozpoznawcze. To symbol nierozerwalnej więzi Wojska Polskiego z regionem lubuskim. To dowód zaufania i wdzięczności za wasze dotychczasowe osiągnięcia, za to, że wszędzie, gdzie jesteście, w kraju i na świecie, zawsze propagujecie region lubuski. Mogę powiedzieć, że te proporce to jest taki znak firmowy naszego partnerstwa, naszej dobrej współpracy dla ojczyzny, dla pokoju, dla patriotycznego wychowania.
Nadanie proporców to także niezwykłe wydarzenie dla żołnierzy piątego Pułku Artylerii. Mówił o tym podczas uroczystości pułkownik dyplomowany Sławomir Owczarek.
Nadanie tych proporców świadczy nie tylko o prestiżu, jakim pułk cieszy się w społeczności województwa lubuskiego, ale również potwierdza jego silny związek z naszym regionem. Podjąłem starania o pozyskanie tych proporców, aby służyły pod nim, aby służyli pod nim żołnierze mogli się mocniej identyfikować oraz budować wokół nich tradycje swoich komórek organizacyjnych.
Dowódca podsumował także miniony rok w sulechowskiej jednostce. Podczas uroczystości wręczone zostały odznaczenia za wzorową służbę nadane przez prezydenta Rzeczpospolitej Bronisława Komorowskiego. Wręczono również odznaczenia honorowe. Jedną z odznaczonych była marszałek Elżbieta Polak. Uroczystość uświetnił pokaz musztry paradnej oraz koncert orkiestry dętej.
Brawa dla pani marszałek za ufundowanie proporców rozpoznawczych naszym pododdziałom.